No to witam wszystkich. Dzień dobry, mamy godzinę 6:30. Ja lecę sobie właśnie do szkoły. Dzisiaj mam dzień praktyk. Pierwszy raz w roku. Dzień dobry. Jest fajna mgiełka, troszkę chłodno. Niby dzisiaj zapowiadali 30 stopni. I na pewno będzie, bo patrzcie, jakie słońce widać. Ładne. Jest trochę jeszcze mgła, a ja jadę w butach i mi w butach nie za kostkę ani nic i mi trochę wieje. No cóż, dobra. Jak ktoś może znowu zauważy i nie obrazi się na mnie, bo jak ktoś z was już mnie ogląda od tego czasu, kiedy wrzucam motoblogi, to pewnie zauważy, że kolejna to znowu ta sama sceneria, prawda? Że było, to już wszystko już było, to już było na motovlogu. No niestety to już było na motovlogu, bo powiem wam, w sensie chodzi mi o trasę, powiem wam, że nie miałem kiedy pojeździć nawet, bo jakoś tak przyzwyczaiłem do szkoły, wracałem kurczę po czwartej, chciałem trochę odpocząć i ja po prostu nie mogłem znaleźć tego czasu na jazdę, wiecie, o co chodzi. A dzisiaj o czym chciałem z wami porozmawiać? Znowu na temat, moim zdaniem, troszkę zbliżony do Hondy, a mianowicie chodzi mi o to, że chciałem z wami porozmawiać o komforcie jazdy na większych rozmiarach opon niż zaleca producent. A więc zapraszam was, mordeczki. Znowu, ale o ładne tu słońce. Na przykładzie Hondy wam powiem. Po raz kolejny. Producent w Hondzie NSR 125 JC22, nie wiem, jak jest w JC20, ale zaleca na przód oponę 100 na 80 na 17, a z tyłu 130 na 70 na 17. Powiem wam, że tą konfigurację opon miałem wcześniej i śmigałem na tym rok, tak jakoś około roku czasu i powiem wam, że nie było źle. Znaczy było dobrze, ja wiecie, wtedy kupiłem Hondę i nie miałem jakiegoś porównania, nie czułem żadnych różnic, czy po prostu jeździło się moim zdaniem ok. Ale z tyłu przyszedł czas na wymianę oponki z tyłu. I tak kumpel mnie w sumie do tego zachęcił, kurde, mówi: Kacper, weź 150, 150 na 70 oczywiście.
Weź 150, włóż ją do tyłu i zobaczysz. Ja mówię, co ty, każdy tak się zastanawia. 150 na 60, czy 150 na 70 na 17? Się każdy tak zastanawia. Kurczę, a zaryzykowałem z... O, paczka fajek. Kupiłem oponkę Dunlopa do tyłu 150 na 70 na 17. I powiem wam, że nigdy nie zamieniłbym już tej opony na mniejszą. Naprawdę. Jest, moim zdaniem, w porównaniu z tą wcześniej, co była ze 130, może nie jest niebo a ziemia, ale ja bynajmniej na motocyklu się czuję pewniej i w zakrętach tak samo. Dlatego, że z tyłu jest szerszy ten kapec. Po pierwsze, lepiej on się prezentuje, ale to chyba nie jest najważniejsze, bo ta 130, jeszcze mam podniesioną dupę z tyłu trochę. W Hondzie to, wiecie, już tak nie wyglądało. 130 wyglądała jak tak, kurczę, nie wiem, jak, nie obrażając, ale koła w CBR-ce na przykład, takie wąziutkie i w ogóle. No to, no trudno. I tak, to wybiłem się z rytmu. I mam tą 150 i to jest po pierwsze, że lepiej wygląda, nie ma co się oszukiwać, naprawdę. Komfort jazdy jest o wiele lepszy, bo ma inny profil, nie, profil ma ten sam, tylko rozmiar ma inny. Wyższa jest troszkę i szersza. I w zakrętach czuję się lepiej, bo jakby jest większy punkt styku z asfaltem przy większym wychyleniu, rozumiecie, o co chodzi? O, będzie. A, diesel musi dymić. Nie no, powiem wam, że w pół do siódmej, a jest dość ślicznie, jest troszkę chłodno, ale no dzisiejsze słońce to ślicznie wygląda. Sami przyznacie, nie wiem, jak to u was widać na kamerce. No. Z przodu mam, aktualnie mam setkę Continentala, bo kupiłem nówkę i z przodu nie chciałem zmieniać, bo powiem wam, że też słyszałem dużo opinii na ten temat i akurat ludzie nie polecali do przodu zakładać większego rozmiaru, bo widziałem zdjęcia, jak Honda, jak NSR z tym wygląda, to już nie chodzi o wizualkę, ale strasznie ciężko ją się zamyka. Ja wiem, jeszcze nie jestem aż takim dobrym motocyklistą, że kurczę, zamykam oponę, brakuje mi tam jeszcze troszkę, nie wiem ile, kiedyś wam rzucę fotki opony, żebyście tam ocenili.
No i tak, i co? I z przodu mam setkę, z tyłu 150 i w zakrętach czuję się o wiele bardziej komfortowo i w czasie jazdy po prostej drodze. No naprawdę, nie żałujcie, raczej nie zastanawiajcie się, jeżeli w ogóle przyszedł wam taki pomysł do głowy, żeby kupić tą 150, to kupcie, bo naprawdę nie pożałujecie. Ja po raz kolejny was zachęcam, tak samo jak było chyba z plankami, tak chyba z plankami było, że was zachęcałem do kupna, powiem wam tak, kupcie i nie będziecie tego żałować, jeżeli się nad tym zastanawiacie, bo dużo osób o to pyta i no, dużo osób o to pyta po prostu i się zastanawia, no, taką odpowiedź z mojej strony, bo już jestem na tej oponie, nie wiem, z 4000 km zrobiłem, o powiedzmy tak, plus minus i no. I jest ok i nie zamierzam, jak będę zmieniał znowu tył tam za jakiś czas, bo no już też troszkę do wymiany po 4000, nie, ja kupiłem, zrobiłem błąd tak samo. W ogóle serdeczne pozdrowienia dla Marka, bo teraz Marka Markowskiego, dlatego że on kiedyś rozmawialiśmy na temat opon i on tak, a kupił, bo ja kupiłem do tyłu używaną oponę, fakt, opona nie była zjechana ani nic, ale po prostu była używana, ja wiem, niektórzy są zwolennicy kupna używek, a niektórzy odradzają. I ja kupiłem używkę na tył, miałem chyba oponkę 2-3-letnią jakoś i gadałem coś tam o oponach, a on do mnie, a kupiłbyś używane gacie? No właśnie, więc jeżeli mam teraz kupić jakąś gumę do tyłu, to tylko i wyłącznie 150, kurde, nie widzę nic w lusterko, tylko i wyłącznie 150 i nówkę, żadną używkę. Ja nie mówię, że używki są złe, ale wiecie, jak macie motocykl i wiecie, że będziecie nim jeździć przez jakiś tam, będziecie nim jeździć kilka sezonów, czy nawet jeden sezon, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze, pamiętajcie o tym. Dobra, mordeczki moje, jak macie jakieś pytania, to dzwońcie, odpowiem wam w miarę możliwości mojej. Także mordeczki moje, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym motovlogu i jak wam się podobało, to zapraszam was do pozostawienia łapki. Jeszcze która to już godzina?
Jezu, spóźniłem się? No chyba nie, specjalnie wjechałem wcześniej. Do cholery jasnej, co to ma być? Ajajaj, jak się spóźniłem, to przypał, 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 przypał.